E, Dzień dobry, witam wszystkich w środę, dwudziesty ósmy <clears throat> dzień lutego. Zapraszam Was na poranny przegląd techniczny. Startujemy sobie od wykresu euro U S D, czyli główna para walutowa, dzisiaj dwudziesty ósmy, ale jak to raz na cztery lata bywa, mamy jeszcze jeden dzień miesiąca lutego, także jeszcze dzisiaj nie kończymy, nie kończymy lutego, jeszcze jutro sesja na zamknięcie miesiąca, także też czasami warto to odnotować, jeżeli chodzi o rynki finansowe, bo te takie punkty, e, zmiany daty, jak na przykład koniec jednego miesiąca, początek drugiego, często potrafią sporo namieszać na wykresie. Ale przechodząc już do konkretów, e, zobaczcie strefę na wysokości osiem osiem sześć na E T K u, to jest głębokie wewnętrzne mierzenie tutaj z tego swingu spadkowego. To było jedno dynamiczne podejście, no i, e, w dniu wczorajszym, a jeszcze tak w godzinach przedpołudniowych nawet była próba kolejnego, natomiast to trochę zabrakło, więc raczej, raczej ciężko tutaj było, e, pozycję zająć, e, krótką, bo też no, za duża ta odległość jeszcze była do tej strefy podażowej, więc myślę, że ten schemat na E T K u raczej był ciężki. Pozostawiam jeszcze ten poziom raz zaksięgowany, ewentualne drugie takie pełne podejście, e, może być, e, tutaj ciekawe. <clears throat> Natomiast, e, w odniesieniu do bardziej lokalnego schematu możemy sobie też poszukać tego, że na razie usunę tą jedną siatkę. No i te spadki, które są obecnie budowane, zobaczcie, no to gdzieś trzy osiem dwa przebite, pięćdziesiąt na horyzoncie. Poszukamy sobie jeszcze kolejnych potwierdzeń w ramach tutaj, e, układu korekcyjnego trójfalowego. No ale to wypada nam trochę tak, e, tutaj w próżni. Lepiej wygląda zdecydowanie sześćdziesiąt jeden i osiem, więc ten poziom F S sto usuwam. Nie będziemy przywiązywali w tym przypadku akurat zbytniej uwagi jakiejś do pięćdziesiątki. Ja tutaj zwrócę Wam, e, właśnie tą Waszą uwagę na mierzenie sześćdziesiąt jeden i osiem kolorem zieloną, kolorem zielonym jako, e, poziom wsparcia, tak? Jeżeli chodzi o wycenę jeden zero siedem dziewięćdziesiąt jeden. E, idziemy sobie dalej. G B P U S D. Tutaj też mieliśmy te targety związane z głębokimi, e, mierzeniami wewnętrznymi, czyli tak naprawdę też oczywiście połączone to było tutaj z układem harmonicznym, potencjalne punkty D, e, wyznaczone, jednak mieliśmy dosyć dynamiczny zwrot. <clears throat> Przede wszystkim tutaj nawet i na sesji azjatyckiej możemy powiedzieć, że dolar mocno do, do funta zyskuje. Na razie sobie usuniemy, e, tą formację, spróbujemy coś bardziej lokalnego z uwagi na ten, e, no, rozpędzający się swing spadkowy.
Rozkładamy sobie siatkę po całości, trzydzieści osiem i dwa procent, coraz bliżej obecnej wyceny, więc zwrócę Waszą uwagę już tutaj na ten pierwszy z poziomów Fibonacciego, właśnie trzydzieści osiem i dwa. Jeżeli chodzi o kurs tej strefy jeden dwadzieścia sześć czterdzieści trzy, aktualne wsparcie na kablu, z tym, że tutaj z uwagi na dynamikę tych spadków musicie poczekać, czy warto poczekać na jakieś wyraźniejsze wyhamowanie, potwierdzenie na formacjach świecowych. W tym przypadku można się posiłkować też interwałem na przykład trzydziestominutowym, który będzie trochę, e, trochę szybszy, jeżeli chodzi o potencjalną słabość e, sprzedających w tym przypadku. Na razie jej w ogóle nie widać, czekamy na osiągnięcie strefy i dopiero będziemy analizowali ewentualną reakcję. E, U S D J P Y, tutaj sytuacja e, bez zmian, można powiedzieć. Ograniczenie górne, ograniczenie dolne, to ograniczenie górne przede wszystkim odgrywa w ostatnim czasie większą rolę, bo znajdujemy się właśnie cały czas gdzieś tam dosyć blisko tej, tej strefy podażowej właśnie. Jak pokazywałem Wam też w dniu wczorajszym, czy omawialiśmy sobie w dniu wczorajszym właśnie to podejście poniedziałkowe, gdzie tutaj była próba jakiegoś pierwszego testu, nawet całkiem nieźle to wyglądało, dało się tutaj coś rozegrać. No i tak naprawdę ostatnie godziny, też sesja wczorajsza i sesja azjatycka już dzisiaj wnoszą kolejne podbicie wzrostowe i zwracamy uwagę na ten poziom sto pięćdziesiąt, osiemdziesiąt pięć, sto pięćdziesiąt, no, no powiedzmy w zakresie sto pięćdziesiąt osiemdziesiąt a sto pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt. Tak możemy sobie to zapamiętać, bo widzimy, że ten popyt na, na dolara powoduje to, że jesteśmy coraz bliżej znowu tej, tej strefy górnego ograniczenia i może coś tutaj się zadziać w dniu dzisiejszym. Jakieś wybicie górą lub jakiś sygnał prospadkowy. Będziemy jakby rozstrzygali to w momencie, kiedy strefa zostanie osiągnięta. Spójrzcie jeszcze na złoto. Na złocie też pojawia się tutaj zwrot, także ten marsz na te mierzenia głębokie, wewnętrzne nieco wstrzymany, jeżeli chodzi tutaj o rynek złota. Tak patrzę, czy coś lokalnego. No możemy spróbować coś lokalnego. Na razie zostawiamy to, co, to, co jest, jeżeli chodzi o strukturę harmoniczną, na później. Przeciągamy sobie siatkę. No i jakby ten pierwszy z poziomów, który może nas interesować na złocie, oznaczymy sobie go na, na zielono trzydzieści osiem i dwa. Pierwszy ze współczynników Fibonacciego, tych wewnętrznych oczywiście, E, poziom cenowy dwa tysiące dziewiętnaście i pół dolara za uncję, także jak sobie spojrzymy, no to mamy około dziewięć dolarów do e, zaksięgowania strefy. Wcale nie tak dużo, może ostatnio e, te godziny dosyć spokojne, ale jak złoto przyspieszy, to potrafi taki zakres zrobić spokojnie, powiedzmy w pół sesji, a w sesji to bez problemu żadnego jest to target y, do wykonania. Także pozostawiam Wam z, ze strefą na złocie dwa tysiące dziewiętnaście i pół dolara. Jeżeli spadki będą kontynuowane, zwróćcie uwagę właśnie na ten poziom.